Z narodzenia Pana dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Boży żywioły. Raz ludzie przy pustyni, a ludzi przy dolinie, a to paśli to woły. Raz ludzie przy pustyni, a ludzi przy dolinie, a to
Przy wigilijnym stole, łamiąc opłatek święty, pomnijcie, że dzień ten radosny w miłości jest poczęty.
Że jako mówi wam dawne odwieczne orędzie, z pierwszą na niebie gwiazdką, Bóg z wami w domu zasiądzie.
Sercem go przyjąć gorącym, na ścieżaj otworzyć wrota. Oto co czynić wam każe miłość, największa cnota.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam, by cud betlejemskiej nocy dokonywał się wciąż w Waszych sercach i w Waszym życiu.
Niech Boża Dziecina obdarzy Was tym, czego najbardziej potrzebujecie i rozpromienia swoją miłością i pokojem.
W ten świąteczny czas życzymy Wam ciepłej, domowej atmosfery, niezmąconej radości oraz zachwytu tajemnicą Bożego Narodzenia.
Niech każda chwila przynosi nadzieję, a nowy rok pomyślność i szczęście.
Życzymy Wam, by Gwiazda Betlejemska rozświetlała Wasze mroki i szarości Waszego życia, by wskazywała Wam właściwą ścieżkę.
Niech to, co splątane, się rozplącze.
Co zamknięte, niech stanie otworem.
To, co szorstkie, niech się wygładzi.
A to, co boli, niech dozna uzdrowienia.
Niech wypełni Was nieustająca nadzieja, cierpliwa wiara i niegasnąca miłość.
A radość najprostszych spraw niech rozświetli szarość rzeczywistości.
Życzymy Wam zgody z ludźmi i samymi sobą, byście potrafili wybaczyć sobie i innym wszelkie błędy.
Niech pokój zagości w waszych domach.
Niech nadchodzący nowy rok przyniesie Wam wiele wspaniałych chwil.
A pogoda ducha i szczęście Was nie opuszcza, byście pokonali wszelkie trudności na drodze do spełniania marzeń.
Niech dobra nowina o Narodzeniu Pańskim przeniknie do waszych serc, odsunie zmartwienia i troski, a przyniesie pocieszenie i pokój.
Pasły się owiecki pod borem, zastrzegł ich wilcek z borem. Pogonił łowiec
A zostajenecki uciekły do pana. Pogonił łowiecki, a zostajenecki uciekły do pana.
Dzielimy się z Państwem naszą radością, a jednocześnie już teraz chcemy zaprosić na koncert noworoczny. On odbędzie się, jeśli tylko warunki na to pozwolą, w O S P w Mogilanach dwudziestego trzeciego stycznia. A zapraszamy na co? Na widowisko dla dzieci, czyli jasełka dla małych dziatek, ale nie tylko. Zapraszamy.
Podpisują się z robotą.